Witajcie, z tej strony Jarol dwa K, witam was bardzo serdecznie. Pewnie trafiliście tutaj dlatego, bo wam właśnie uBlock Origin przestał działać, e, albo nie możecie go po prostu zainstalować na przeglądarce Google Chrome. Jak to naprawić? Rozwiązanie nie jest takie trudne, jakby się wydawało, aczkolwiek będziemy musieli wgrać wtyczkę e, po prostu ręcznie. Jak to zrobić? Najpierw dla testu wam tylko pokażę, że na O dwa tutaj jakby reklamy mamy. I tu Onet mogę nawet też odświeżyć, reklamy są też zachowane. Moi drodzy, prawdopodobnie w komentarzu będę mógł to wkleić, tak mi się wydaje, bo w opisie nie jestem pewien. W razie czego sobie przepiszecie coś takiego do przepisania lub zerknijcie w komentarzu. Raczej pierwszy komentarz czy opis to są wasze miejsca, gdzie to może się znaleźć, bo nie wiem, jak YouTube na to będzie reagował, więc wklejamy i nam się tutaj podświetli taka tutaj jedna opcja z jakby takich ukrytych funkcji przeglądarki i tutaj po prostu zezwolimy na manifest w wersji drugiej, jeszcze dodatki do przeglądarki, dzięki temu właśnie ten uBlock będzie nam działał. Oczywiście jak tylko to włączymy, to nadal ten uBlock tutaj nie będzie, nie będzie nam działał, nie będzie sprawny, trzeba będzie i tak go ręcznie wgrać, ale bez tego ten ręcznie wgrany i tak nie będzie działał, więc co robicie? Tutaj zmienicie, zmieniacie z domyślnego na włączone, no i musicie ponownie uruchomić przeglądarkę. Cyk, po ponownym uruchomieniu, e, no reklamy nadal będą, więc teraz y, jest następny krok. Musimy sobie wpisać uBlock Origin i do tego dopisujemy GitHub. Wchodzimy w prawdopodobnie pierwszy wynik i postaram się też wkleić link do opisu, aczkolwiek nadal nie wiem, jak YouTube na to będzie reagował, bo jest duża szansa, że YouTube będzie po prostu takie filmy usuwał lub y, usuwał linki, albo będzie te linki, wiadomo. Możecie sobie tu poczytać jakieś tam pierdoły i tak dalej. Was najbardziej interesuje tutaj wejście w to miejsce, tak mi się wydaje, jest to najłatwiejsze do pobrania. Klikacie, wybieracie sobie Chromium, bo Firefox i tam Thunderbird to nas nie interesuje i po prostu pobieracie. Po pobraniu wypakujcie sobie na przykład na pulpit. Ja sobie to może jednak do dokumentów wrzucę, niech tam sobie sobie siedzi. Eee, nie wiem jak z aktualizacją, no pewnie każda będzie się odbywała ręcznie, więc co jakiś tam miesiąc sobie zerknijcie. Po prostu jak wam przestanie działać blokowanie reklam, to po prostu wejdźcie na tego GitHuba i tutaj właśnie pobierzcie jakąś nowszą wersję. No bo te wersje tutaj, jak klikniecie sobie release, no to one tutaj wychodzą co jakiś czas, kiedy była jeden sześć cztery. W maju, no to w maju, a teraz mamy najnowszą właśnie e, z czerwca. No tak średnio co miesiąc mniej więcej wychodzi nowa wersja. I teraz, moi drodzy, co dalej? Albo klikacie sobie tutaj i zarządzaj roz-, rozszerzeniami, albo jeżeli tutaj nie macie takiej ikonki, to klikacie tutaj rozszerzenia i tutaj zarządzaj rozszerzeniami. Tu wam się wyświetlają wszystkie wasze rozszerzenia. No jak widzicie, tutaj nie tylko ucierpiał mój uBlock, jest dużo innych też wtyczek ucierpiało, ale najważniejsze jest to, żeby kliknąć sobie e, tutaj Załaduj rozpakowane, to znaczy właśnie będziemy teraz ręcznie instalowali zewnętrzną, no tu już właśnie instalowałem wcześniej, zewnętrzną właśnie wtyczkę i klikacie po prostu wybierz ten folder i moi drodzy, bam! Nowa wersja uBlock Origin jeden kropka sześćdziesiąt pięć, najnowsza wersja. Eee, czy trzeba restartować przeglądarkę? Chyba nie. dwadzieścia trzy rzeczy zostały zablokowane na Onecie i dwadzieścia sześć rzeczy zostało zablokowanych na O dwa. Odświeżmy sobie jeszcze stronę. Reklama znikła. Nie ma żadnych, moi drodzy, reklam na Onecie. No way, jak to możliwe? I na, w sensie na O dwa, a na Onecie też nie widzę żadnych reklam. Znikło też powiadomienia o plikach cookies. Więc moi drodzy, wtyczka jak najbardziej działa. Więc to, moi drodzy, wszystko. Wtyczka działa jak najbardziej. E, jedyne pamiętajcie teraz co, żeby właśnie jak przestanie wam działać, żeby wejść tutaj, to pobrać, zaktualizować. Tak samo to wygląda jak przy instalacji. Po prostu tamto sobie usuńcie, wrzućcie nowe, albo nadpiszcie pliki, też powinno chyba działać. Tak mi się wydaje, nie wiem, nigdy tego nie robiłem, więc tutaj nie bijcie mnie, jak nie będzie działać. W razie czego po prostu usuńcie tamto i wrzućcie e, od nowa tą wtyczkę. Więc moi drodzy, to było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Taki krótki poradnik, głównie dla znajomych, co nie potrafią takich rzeczy zrobić. Mam nadzieję, że komuś jeszcze pomogłem w internecie. Trzymajcie się. Cześć.